W tym, co stało się najbardziej niezwykłą transformacją w historii Doliny Millbrook, próba wymuszenia zamieniła się w legendę, która na zawsze zmieniłaby setki istnień. Były starszy sierżant sił specjalnych, który znalazł spokój opiekując się swoimi organicznymi uprawami, został zmuszony do skonfrontowania się ze swoją przeszłością, gdy niesławny gang motocyklowy Żelazne Kruki wybrał niewłaściwy cel. Poranna mgła jeszcze nie opadła z pól, gdy James Cooper metodycznie pracował wśród rzędów swoich organicznych warzyw. Dwadzieścia lat jako starszy sierżant sił specjalnych nauczyło go zaczynać wcześnie, pozostać czujnym i sprawdzać każdy szczegół. Dzień dobry, James. Znajomy głos Eleanor Thompson niósł się przez pole. Starsza kobieta szła w jego kierunku, niosąc swój charakterystyczny kosz świeżych babeczek. Pomyślałam, że możesz potrzebować śniadania. Eleanor, rozpieszczasz mnie. Rachel pokochałaby te babeczki. Jego głos złagodniał na wspomnienie zmarłej żony. Cóż, ktoś musi się tobą opiekować. Eleanor postawiła kosz. Poza tym tylko ty pomagasz mi z różami. Gdy dzielili śniadanie, odległy grzmot motocykli odbił się echem przez dolinę. Twarz Eleanor ściągnęła się z niepokoju. Wrócili, trzeci raz w tym tygodniu. James pozostał spokojny. Żelazne kruki stają się odważniejsze. Szeryf Wilson mówi, że napadli na trzy farmy w sąsiednim hrabstwie. Złamali nogę Mike'owi Andersonowi, gdy odmówił płacenia ich haraczu. Motocykle robiły się głośniejsze. James pomógł Eleanor zebrać jej rzeczy. Powinnaś jechać do domu, ja się tym zajmę. Ledwie odjechała, gdy dwanaście motocykli wjechało z rykiem na polną drogę. Ich przywódca, znany jako Shadow Mitchell, prezentował się imponująco w czarnej skórze. Jego pokryta bliznami twarz wykrzywiła się w coś, co mogło uchodzić za uśmiech, gdy przyglądał się żyznym polom. Ładna posiadłość, farmerze, zawołał Shadow. Szkoda by było, gdyby coś jej się stało. Jego towarzysze rozproszyli się, ich buty miażdżyły sadzonki. James stał spokojnie, ręce swobodnie przy bokach. Każdy, kto wiedział, na co zwracać uwagę, rozpoznałby w jego postawie lata szkolenia bojowego. Pięć tysięcy miesięcznie utrzyma twoją ładną farmę w bezpieczeństwie, kontynuował Shadow. W przeciwnym razie, kopnął tacę z sadzonkami, zdarzają się wypadki. To były róże konkursowe, Eleanor, powiedział cicho James. Coś w jego tonie sprawiło, że dwóch motocyklistów wymieniło niepewne spojrzenia. O, rośliny staruszki? Może powinniśmy złożyć jej też wizytę. Oczy Jamesa lekko stwardniały. Ostatnia szansa, żeby odejść pokojowo. Po tym sprawy się komplikują.
Motocykliści wybuchnęli śmiechem. Shadow wyciągnął ciężki łańcuch. Chłopaki, nauczcie farmera Jasia, co się dzieje, gdy ludzie nie szanują żelaznych kruków. Motocyklista zwany Tank ruszył pierwszy, wymachując ołowianą rurą w kierunku głowy Jamesa. Ale Jamesa tam już nie było. Z ruchami wyostrzonymi przez niezliczone operacje bojowe uniknął ataku i rozbroił tanka precyzyjnym uderzeniem. Rura jeszcze nie uderzyła o ziemię, gdy tank dołączył do niej, łapiąc oddech. Co do diabła! Ghost, największy motocyklista, ruszył do przodu. James poruszał się jak woda, kierując pęd Ghosta do pobliskiego koryta. Twarz Shadow skurczyła się z wściekłości. Hawk! Wrench! Zabijcie go! Dwóch pozostałych motocyklistów wyciągnęło noże, okrążając Jamesa ostrożnie. Zaatakowali razem, ale ich koordynacja działała przeciwko nim, gdy James wykorzystał pęd jednego do powalenia drugiego. Shadow wpatrywał się z niedowierzaniem, gdy jego banda leżała jęcząc na ziemi. Jesteś martwy, farmerze! Wymachiwał łańcuchem w śmiertelnym łuku. James złapał go jedną ręką. To samo mówili talibowie. Szarpnął łańcuch, wytrącając Shadow z równowagi. Mylili się. Walka skończyła się szybko. Gdy szeryf Wilson przyjechał, pięć minut później zastał dwunastu członków niesławnych żelaznych kruków, związanych ich własnymi łańcuchami od motocykli, siedzących w ogrodzie różanym Jamesa. Jezus, Cooper, westchnął szeryf, nie mogłeś zostawić emocji za oceanem? James już przesadzał sadzonki róż Eleanor. Zagrozili Eleanor Dave, wiesz, że nie mogłem tego tak zostawić. Wiadomość o konfrontacji rozeszła się po dolinie Millbrook jak pożar. W więzieniu hrabstwa Shadow Mitchell pielęgnował swoje posiniaczone ego wraz z kontuzjami. Zbierzcie wszystkich, wypluł Shadow do telefonu. Chcę, żeby ta farma płonęła do rana. Jego porucznik, Marcus Hawk Reeves, słuchał z niepokojem. Szefie, może powinniśmy to przemyśleć. Coś się nie zgadza z tym farmerem. Kwestionujesz mnie? Głos Shadow stał się groźny. Tymczasem zastępca Sarah Chen robiła zdjęcia miejsca zdarzenia, gdy James sprzątał. Panie Cooper, musi pan przyjąć ochronę. Gdy reszta żelaznych kruków się o tym dowie. Doceniam troskę, zastępco, przerwał łagodnie James, ale dam sobie radę. Proszę pana, jest tam co najmniej trzydziestu więcej członków gangu. Nigdy nie zostawili zniewagi bez odpowiedzi. Więc może czas, żeby ktoś im się przeciwstawił. Tego wieczoru Eleanor odmówiła opuszczenia farmy. Siedziała przy jego kuchennym stole, uparcie aranżując świeżo ścięte róże. Ci łobuzy zagrozili moim kwiatom. Poza tym ktoś musi upewnić się, że jesz porządnie.
Doktor Alice Martinez, miejscowa weterynarz i najlepsza przyjaciółka zmarłej żony Jamesa, Rachel, wbiegła pospiesznie. James, właśnie słyszałam. Wszystko w porządku? W porządku, Alice. Tylko trochę pielęgnacji ogrodu dzisiaj. Pielęgnacji ogrodu? Całe miasto mówi o tym, jak sam pokonałeś połowę żelaznych kruków. Z nadejściem nocy żelazne kruki zebrały się w sile. Ponad trzydzieści motocykli ustawiło się w rzędzie, gdy Shadow przedstawiał swój plan zemsty. Ale Hawk nie mógł pozbyć się niepokoju. Służył w Afganistanie i coś w sposobie walki Coopera wydawało mu się znajome. Sprawdź to, powiedział Ghost, pokazując Hawkowi swój telefon. Gość P, że prowadził się tutaj dwa lata temu po śmierci żony. Ale wcześniej nic, jakby nie istniał. Shadow, musimy wiedzieć więcej o tym farmerze, zanim ruszymy przeciwko niemu, ostrzegł Hawk. Wiemy wszystko, co trzeba wiedzieć, warknął Shadow. Dziś w nocy umiera. Młody Tommy Thompson, wnuk Eleanor, obserwował ze swojej kryjówki za magazynem. Gdy go zauważyli, uciekł, ale motocykle były szybsze. Właśnie gdy Tommy myślał, że po nim, pojawił się pick-up Jamesa. Wsiadaj, rozkazał James. Tommy wskoczył do ciężarówki, gdy James wykonał perfekcyjny manewr defensywnej jazdy. Skąd wiedziałeś? Sapał Tommy. Zadzwoniła Eleanor. Powiedziała, że zachowywałeś się podejrzanie przy kolacji. Oczy Jamesa ciągle sprawdzały lusterka. Przyjeżdżają dziś w nocy. Wszyscy. Dlatego potrzebuję twojej pomocy, żeby wszystkich doprowadzić do bezpiecznego miejsca. Piwnica starego kościoła brzęczała od nerwowej energii, gdy James przemówił do zebranych mieszkańców miasta. Wszyscy zostają tutaj, dopóki się nie skończy. Szeryf Wilson i zastępca Chen będą was chronić. Ale to na twoją farmę idą ją spalić, zaprotestował Mike Anderson. Budynki można odbudować, odpowiedział James. Życia nie. Eleanor wstała z determinacją. Pieprzyć to. Rachel nigdy by mi nie wybaczyła, gdybym pozwoliła ci stawić temu czoła samemu. Na zewnątrz James pracował szybko, strategicznie ustawiając sprzęt rolniczy i regulując systemy nawadniania. Żelazne kruki zebrały się w swoim miejscu koncentracji. Czterdziestu jeźdźców. To kończy się dziś w nocy. Głos Shadow niósł się nad warczeniem silników. Cooper nas upokorzył. Po tym jak skończymy z jego farmą, nikt nie odważy się przeciwstawić żelaznym krukom. Ale Hawk zauważył coś dziwnego. Szefie, coś się nie zgadza. Cooper miał godziny na ucieczkę, ale wciąż tam jest sam. Dobrze, uśmiechnął się Shadow. To ułatwia sprawę. Nie, nalegał Hawk. To czyni to podejrzanym. Żaden normalny farmer nie zostaje, żeby stawić czoła czterdziestu uzbrojonym mężczyznom sam.
Motocykliści ruszyli z rykiem w ciemność, ale to, co znaleźli na farmie Cooper, nie było tym, czego oczekiwali. Światła robocze, które ustawił James, tworzyły dziwne cienie, a rury nawadniające zostały przestawione. Ich motocykle ślizgały się w błocie, podczas gdy James poruszał się niewidocznie wśród cieni. Jeden po drugim motocykliści znajdowali się rozbrojeni i zneutralizowani przez przeciwnika, którego nie mogli zobaczyć. Lata doświadczenia w operacjach specjalnych połączone z doskonałą znajomością układu farmy. Wybiera nas po kolei, krzyknął ktoś. Hawk, obserwując z drogi, dostrzegł schemat. Sukinsyn używa taktycznych formacji ataków. Ten gość to wojskowy. Shadow, wściekły, złapał kanister z benzyną. Palić, spalić wszystko! Ale odkrył, że kanister jest napełniony wodą. Wszystkie ich zapasy paliwa zostały zniszczone w eksplozji magazynu. Szukasz tego? Głos Jamesa dobiegł z ciemności, trzymając korek od paliwa. Nigdy nie zostawiaj linii zaopatrzenia bez ochrony. Podstawowy błąd taktyczny. Walka skończyła się w mniej niż dwadzieścia minut. Gdy przybył szeryf Wilson, zastał trzydziestu motocyklistów związanych i spokojnie siedzących w stodole. Ale to, co stało się później, naprawdę zmieniłoby Dolinę Millbrook na zawsze. Wewnątrz ciepło oświetlonej stodoły, schwytani żelazne kruki, siedzieli w dziwnej ciszy. Zapach świeżej kawy mieszał się z olejem silnikowym i sianem. James poruszał się wśród nich, nie jako więzień, ale sprawdzając ich rany, oferując wodę i zadając pytania. Służyłeś w siedemdziesiątym piątym pułku? Zapytał James, jednego z młodszych członków, zauważając jego wyblakły tatuaż. Dwie tury w Afganistanie, mruknął motocyklista, potem spojrzał ostro w górę. Jak mogłeś? Sposób, w jaki się poruszałeś podczas walki. Rangersi mają charakterystyczny styl. James podał mu filiżankę kawy. Podobne rozmowy rozpoczęły się w całej stodole, gdy James identyfikował więcej weteranów wśród schwytanych motocyklistów. Dwunastu w sumie, łącznie z Hawkiem. Eleanor wybrała Teach. En moment, żeby wejść do stodoły, niosąc duży kosz. No cóż, jeśli chłopacy skończyli próbować spalić farmę mojego przyjaciela, przyniosłam kawę i kanapki. Absurdalność sytuacji, babcia oferująca posiłek schwytanym członkom gangu, przełamała napięcie. Kilku motocyklistów rzeczywiście się roześmiało. Mój wnuk Tommy mówi mi, że niektórzy z tych chłopaków to weterani, kontynuowała Eleanor, rozdając papierowe talerze. Żaden weteran nie idzie głodny pod moim nadzorem.
To nie tylko jakiś farmer, powiedział w końcu Hawk, układając puzzle. Sposób, w jaki to wszystko ustawiłeś, pola jako strefa zabijania, światła do dezorientacji, zakłócenie linii zaopatrzenia. To taktyka sił specjalnych. Stodoła ucichła. Siły specjalne, potwierdził cicho James. Dwadzieścia lat. Przeszedłem na emeryturę jako starszy sierżant. Kilku członków weteranów wyprostowało się instynktownie, automatycznie wracając do wojskowej postawy. Oto moja propozycja, kontynuował James. Ci, którzy chcą się zmienić, którzy chcą znaleźć lepszą ścieżkę, oferuję wam szansę. Farma potrzebuje pomocy. Co ważniejsze, znam innych weteranów, którzy potrzebują pomocy. Ludzi, którzy rozumieją, przez co przechodziliście. Shadow skrzywił się. Jesteś szalony, jeśli myślisz... Zamknij się, Shadow, przerwał mu Hawk. Raz w życiu po prostu się zamknij. Zwrócił się do Jamesa. Co dokładnie oferujesz? Program. Część praca, część terapia. Pomagacie odbudować to, co próbowaliście zniszczyć dziś w nocy. Uczycie się umiejętności rolniczych, bierzecie udział w poradnictwie i może znajdziecie lepszy sposób wykorzystania waszego braterstwa. Zastępca Chen odezwała się. Szeryf, moglibyśmy uczynić to częścią programu rehabilitacji. Alternatywne wyrokownie. Ci, którzy go ukończą, otrzymują czyste akta. Jestem za, powiedział natychmiast młody ranger. Inni zaczęli kiwać głowami. Żelazne Kruki to nie jakaś grupa terapeutyczna. Kleje. Shadow próbował wstać, ale nie mógł ze związanymi rękami. Nie, zgodził się Hawk. Mamy być braćmi. I zapomnieliśmy, co to znaczy. Gdy noc mijała, zaczęły kształtować się plany. Dwudziestu pięć sytuacji. Łącznie z wszystkimi dwunastoma weteranami przyjęło ofertę Jamesa. Shadow i jego najbardziej zatwardziali zwolennicy mieli stanąć przed sądem, ale większość gangu obrała inną ścieżkę. Wiesz co? Powiedział Hawk, gdy wzeszło słońce. Potrzebujemy nowej nazwy. Nie możemy zachować żelaznych kruków, jeśli mamy się zmienić. Co powiesz na strażników doliny? Zasugerował Tommy. Byli motocykliści jęknęli, ale za ich sprzeciwami kryły się uśmiechy. Coś zmieniło się podczas tej długiej nocy w stodole. Nowy rodzaj braterstwa zakorzeniał się. Tydzień później motocykle zahukotały na żwirowej drodze dojazdowej do farmy Cooper, ale tym razem przyszły odbudowywać. Hawk prowadził dwudziestu byłych żelaznych kruków, ich motocykle lśniły w porannym słońcu. Nadal nie mogę uwierzyć, że to robimy, mruknął Tank. Lepsze niż więzienie, przypomniał mu Ghost. Praca była ciężka, ale mężczyźni się nie skarżyli. James pracował razem z nimi, ucząc zamiast rozkazywać. Widzisz te krzewy róż? Korzenie mówią ci wszystko. Tak jak w walce musisz czytać znaki.
Do południa przybyła doktor Martinez, żeby przeprowadzić pierwszą sesję poradnictwa. Kto pierwszy? Zapytała. Mężczyźni wymienili nerwowe spojrzenia, aż Hawk wystąpił do przodu. Chyba ja. Przewodzić przykładem, prawda? Lokalne zespoły informacyjne pojawiły się około południa, ale James trzymał ich na dystans. Ci mężczyźni zasługują na prywatność, gdy odbudowują swoje życia. Pastor Roberts przybył z obiadem dzięki uprzejmości swojej kongregacji. Rada Kościelna zagłosowała jednogłośnie za wsparciem programu. Przekształcamy stare centrum młodzieżowe w dormitorium dla weteranów potrzebujących mieszkania. Transformacja nie była tylko fizyczna. Gdy mężczyźni pracowali na ziemi, zaczęły się wyłaniać historie. Ghost był medykiem bojowym, zanim P T S D doprowadziło go do gangu. Tank stracił rodzinę przez rozwód po tym, jak trzy tury pozostawiły go niezdolnym do readaptacji do życia cywilnego. To dziwne, skomentował Hawk podczas przerwy na wodę. W gangu myśleliśmy, że jesteśmy wolni, ale tylko budowaliśmy kolejne więzienie. Tego popołudnia przybył Mike Anderson ze swojego sklepu z paszą. Jego noga nadal w gipsie. Wszyscy się spieli, to oni ją złamali. Ale Mike po prostu podjechał na wózku do Tanka. Słyszałem, że byłeś mechanikiem, powiedział szorstko. Moja ciężarówka dostawcza robi dziwny dźwięk. Chcesz rzucić okiem? Więcej członków społeczności zaczęło się zatrzymywać. Maria Gonzalez przyniosła domowe tamale. Mój ojciec zawsze mówił, że głodni mężczyźni nie mogą myśleć jasno. Dlaczego to robią? Zapytał Ghost cicho Jamesa. Bo to oznacza społeczność, odpowiedział James. Gdy wróciłem z mojej ostatniej tury, to miasto pomogło mi się wygoić. Teraz wasza kolej. Dwa tygodnie od rozpoczęcia programu kłopoty nadeszły w postaci trzydziestu motocykli. Jeźdźcy śmierci, rywalski gang, który słyszał o pozornej słabości żelaznych kruków. James uczył systemów nawadniania, gdy Hawk podjechał szybko. Mamy problemy, jeźdźcy śmierci. Są teraz w sklepie z paszą Majka, grożą Tankowi i Ghostowi. W sklepie z paszą Tank i Ghost stawili czoła przywódcy jeźdźców śmierci, górze mięśni znanej jako Crusher. Spójrzcie na was dwóch, zadrwił Crusher. Żelazne kruki zamieniły się w żelazne szczenięta. Zostaw to, Crusher, ostrzegł Tank. Skończyliśmy z tym życiem. Nikt nie kończy, dopóki my nie powiemy, że kończy. Są już tutaj, dobiegł cichy głos Jamesa zza ich pleców. Jeźdźcy śmierci odwrócili się, żeby znaleźć Jamesa stojącego tam z szeryfem Wilsonem i zastępcą Chen. Za nimi podjechały ciężarówki i samochody z byłymi żelaznymi krukami i mieszkańcami miasta. To nie twoja sprawa, farmerze, warknął Crusher. Właściwie jest. Ci mężczyźni pracują dla Mike'a. Mike to przyjaciel, to czyni to moją sprawą. Crusher Roxy zajrzał się po swoim gangu. Trzydziestu nas, jeden z ciebie. Podoba mi się taka proporcja. Możesz chcieć sprawdzić swoje liczenie, skomentował szeryf Wilson, gdy nadjeżdżały kolejne pojazdy. Widzisz, o co chodzi? Kontynuował konwersacyjnie James.
Dolina Millbrook to nie tylko jakieś terytorium do podziału. Ci ludzie to nie cele dla waszego haraczu. To moi przyjaciele, moja rodzina. Nasza rodzina, poprawił Hawk, występując do przodu z innymi byłymi żelaznymi krukami. Więc masz dwa wybory, ciągnął James. Odjedź teraz i rozpowszechnij wiadomość, że Dolina Millbrook jest terenem zakazanym, albo możemy kontynuować tę dyskusję na komendzie szeryfa. Przez napięty moment nikt się nie poruszył. Potem jeden z jeźdźców śmierci odpalił motocykl i odjechał. Inni szybko podążyli za nim. Tego wieczoru stodoła farmy była zapakowana na improwizowaną celebrację. Dawni wrogowie siedzieli razem, dzieląc gotowanie Eleanor, podczas gdy doktor Martinez prowadziła sesję terapii grupowej. Prawie sięgnąłem po broń, przyznał Ghost. To był czysty instynkt. Ale tego nie zrobiłeś, przypomniał mu James. Wybrałeś inną ścieżkę. To się liczy. Trzy miesiące po rozszerzeniu programu proces Shadow dobiegał końca. James stanął na mównicy, jego zeznanie było kluczowe dla sprawy oskarżenia. Przyszli na moją farmę, żądając haraczu, zeznawał James. Gdy odmówiłem, zagrozili przemocą. A pan, prosty farmer, zdołał obezwładnić wielu uzbrojonych napastników? James spojrzał w oczy Shadow. Jestem emerytowanym starszym sierżantem sił specjalnych. Nie było w tym nic prostego. Ujawnienie wywołało poruszenie. Twarz Shadow pobladła, gdy dwadzieścia lat utajnionych operacji zostało krótko podsumowanych. A po obezwładnieniu ich zaproponował pan rehabilitację zamiast oskarżenia? Tak, bo rozpoznałem, kim naprawdę byli. Zagubieni wojownicy, którzy potrzebowali nowej misji. Z powrotem na farmie ekspansja była w pełnym rozkwicie. Strażnicy doliny kupili sąsiadujące nieruchomości, używając swoich poddanych aktywów. Nowe dormitoria mieściły pięćdziesięciu weteranów w trakcie powrotu do zdrowia. Ja. Dostaliśmy wiadomość z V A, poinformował Ghost. Oficjalnie uznają nasz program, chcą go używać jako modelu w całym kraju. Strażnicy doliny stali się integralnymi dla społeczności, zapewniali bezpieczeństwo na lokalnych wydarzeniach, pomagali starszym mieszkańcom i utrzymywali zespół reagowania kryzysowego. Pamiętasz, gdy terroryzowaliśmy takie miejsca jak to? Zastanawiał się Hawk podczas obiadu. Teraz je chronimy. Zastępca Chen podzieliła się statystykami. Wskaźnik przestępczości spadł o sześćdziesiąt procent w trzech hrabstwach. Inne gangi albo odchodzą, albo pytają o rehabilitację. Ale sukces przyniósł nowe wyzwania. Dostajemy więcej próśb niż możemy obsłużyć, powiedział James na nadzwyczajnym spotkaniu. A niektórzy ludzie próbują kopiować nasz program bez jego zrozumienia.
Rozprawa sentencyjna Shadow zmieniła wszystko. Zamiast okazywać skruchę, jego oczy płonęły nienawiścią. Myślisz, że to koniec? Warknął Shadow. Mam przyjaciół w ciemniejszych miejscach. Idą po twoją małą bajkową farmę. Dwa dni później Hawk znalazł Jamesa przed świtem. Shadow nie blufował. Królowie demonów się mobilizują, co najmniej stu jeźdźców, celują też w nasze inne centra rehabilitacji. Strażnicy Doliny z powodzeniem założyli pięć programów satelitarnych w sąsiadujących hrabstwach. Każdy mieścił dziesiątki weteranów próbujących odbudować swoje życie. Musimy ewakuować centra satelitarne, zdecydował James. Przywieźć wszystkich tutaj. To ponad dwustu ludzi, zauważył pastor Roberts. Obóz kościelny, zasugerowała Eleanor, jest pusty w tym sezonie. Dużo kabin. W ciągu godzin konwoje dyskretnie przenosiły członków programu rehabilitacji. Lokalne firmy dostarczały zapasy, członkowie społeczności otworzyli swoje domy. Ale królowie demonów nie skończyli. Tego wieczoru wybuchły trzy podejrzane pożary w całym mieście. Gdy służby ratunkowe pośpieszyły, żeby je ugasić, ciemne sylwetki zostały zauważone w pobliżu szkoły. Strażnicy doliny byli gotowi. Zespoły zreformowanych weteranów, koordynując z policją, przechwyciły bombarzy, zanim zdążyli podłożyć urządzenia. Napastnicy zostali sfilmowani, udowadniając, że królowie demonów celowali w cywilów. Setki nadjeżdżających reflektorów rzucały niesamowity blask na dolinę Millbrook. James obserwował, jak królowie demonów otoczyli obszar, co najmniej dwieście motocykli. Przywódca królów demonów, znany tylko jako sędzia, podjechał do głównego wejścia farmy. W odróżnieniu od bezczelnej agresji Shadow, sędzia niósł się z zimną kalkulacją. Harrison! Głos sędziego rozbrzmiewał. Chodź stawić czoła swojemu osądowi. James wystąpił w światło. Sam. Trochę dramatyczne, nie uważasz? Podkopałeś wszystko, za czym stoimy. Zamieniając wojowników w farmerów, czyniąc drapieżniki ofiarami. Nie, odpowiedział spokojnie James. Pomogłem zagubionym mężczyznom znaleźć drogę do domu. Wielka różnica. Ostatnia szansa. Zamknij swoje programy, odeślij naszych ludzi z powrotem, albo spalimy wszystko. Waszych ludzi? James uniósł brew. To nie są rzeczy, to mężczyźni, którzy wybrali lepszą ścieżkę. Więc wybierasz wojnę. Właściwie, James uśmiechnął się lekko. Wybieram to. Nagle światła zapłonęły wokół całej doliny.
Królowie demonów znaleźli się otoczeni nie przez policję czy siły zbrojne, ale przez samą społeczność. Setki mieszkańców miasta stało ramię w ramię ze strażnikami doliny. Widzisz, podczas gdy zbierałeś swoją armię, kontynuował James, my przypominaliśmy tym mężczyznom, jak wygląda prawdziwe braterstwo. Z szeregów królów demonów dziesiątki jeźdźców nagle się odsunęło, zdejmując swoje kolory gangu, by odsłonić mundury strażników doliny pod spodem. Oczy sędziego rozszerzyły się, gdy zrozumiał prawdę. Infiltrowali jego własną organizację z rehabilitowanymi członkami. Wasi własni ludzie wybrali nas, Hawk wyszedł z cieni, bo oferujemy coś, czego nigdy nie mogliście. Odkupienie. Pięć lat po pierwszej konfrontacji na farmie Cooper. James stał w swoim polu kwitnących róż, obserwując wschód słońca. Farma rozrosła się w rozległą oazę nadziei. Eleanor dołączyła do niego, niosąc dwa listy. Ten jest z Białego Domu. Ceremonia Medal Wolności Prezydenta. Ale ten, uśmiechnęła się test, jest z Montany. Ich pierwsza klasa absolwentów, czterdziestu byłych członków gangów, wszyscy weterani. I James, oni też hodują róże Rachel. Strażnicy Doliny stali się największą organizacją weteranów reagowania na katastrofy w kraju. Ich reputacja za zamienianie byłych wrogów w sojuszników czyniła ich wyjątkowo wykwalifikowanymi do łączenia społeczności w kryzysie. Shadow, zwolniony wcześniej za dobre sprawowanie i teraz absolwent programu, uczył rozwiązywania konfliktów. Siła to nie o tym, kto może komu zaszkodzić, mówił swoim studentom. To o tym, kto może pomóc w gojeniu. Ponad dziesięć tysięcy absolwentów w całym kraju, osiemdziesiąt trzy centra rehabilitacji, dziewięćdziesiąt cztery procent wskaźnik sukcesu. Tego wieczoru farma gościła swoją coroczną kolację społeczności. Stoły rozciągały się przez pola, gdzie kiedyś toczyły się bitwy. Dawni wrogowie łamali chleb razem, dzieląc się historiami transformacji. Pięć lat temu na tym samym polu mieliśmy wybór. James przemówił do zgromadzonych. Odpowiedzieć przemocą na przemoc lub spróbować czegoś innego. Wybraliśmy wiarę w siłę drugich szans. Ale to, co naprawdę zbudowaliśmy, to nie były budynki czy programy. Zbudowaliśmy dowód. Dowód, że nigdy nie jest za późno na zmianę, że najtwardsze serca mogą zmiękczyć, gdy otrzymają odpowiednią glebę do wzrostu. Gdy noc padła na dolinę, światła kampusu świeciły jak gwiazdy spadłe na ziemię. Każde światło reprezentowało przemienione życie, ugojone serce wojownika, który znalazł drogę do domu. Ziarna zmiany wyrosły w las nadziei, rozprzestrzeniając się daleko poza dolinę Millbrook. A gdzieś, James wiedział, Rachel się uśmiechała. Wiesz co? Powiedziała Eleanor, dołączając do niego na ostatnią filiżankę kawy na ganku. Rachel zawsze mówiła, że każdy ogród potrzebuje trzech rzeczy do wzrostu. Dobrej gleby, cierpliwej pielęgnacji i, co najważniejsze, kogoś, kto wierzy w to, co sadzi. James spoglądał na przemienioną dolinę, gdzie dawni wrogowie teraz pracowali razem, by pomóc innym znaleźć drogę do domu. Miała rację. Zwykle miała. No więc, Eleanor wstała, zbierając swój pusty kosz. Powiedziałabym, że mamy tutaj całkiem niezły ogród. Rzeczywiście mieli. I wciąż rósł.